Bartoszyce to miasto przyjaznych ludzi. Ludzi mądrych, wielu kultur, otwartych na rozwój. Ten potencjał jest do wykorzystania. Możemy współpracować, aby zmieniać i wzmacniać nasze miasto. Najbliższa przyszłość otwiera nowe możliwości do pozyskiwania środków zewnętrznych, do inwestowania, wzmacniania lokalnego rynku pracy, edukacji, również tej na poziomie zawodowym. Wspólnie możemy dużo. Moim obowiązkiem jest służyć. Całym sobą być dla Bartoszyc. Zapraszam do głosowania trzydziestego listopada. Proponuję siebie. Proponuję rozwój i współpracę. Dobrego gospodarza.
Mamo, ale ja nie chcę wyjeżdżać z Bartoszyc.
Córka, ale nie musimy. Głosujemy przecież na Piotra Petrykowskiego.